Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Cieszę się, że jesteś. Mam nadzieję, że dzisiejszy wiersz spodoba Ci się, a wiersz zatytułowany Lekarstwo na życie. Zapraszam.
Lekarstwo na życie. Gdy patrzę w przeszłość, to widzę, jak bardzo życie mnie zmienia. Jestem daleko, a jednak blisko. Próbuję uciec od cienia. Był ze mną wszędzie, widział, co czułem. Zmiany te gorsze i lepsze. Nie boję się walczyć. Chcę spełniać marzenia, poczuć wreszcie, kim jestem. Nie puste słowa czy obietnice, stłamszone w przeszłości przez życie. Jestem człowiekiem, być może prostym, lecz walczyć będę z odbiciem. A może polubię tę postać w lustrze, pokocham choć trochę siebie. Czy to jest lekarstwo na lepsze życie? Spróbuję, lecz tego nie wiem. Sebastian Ryśnik, Moje wiersze i myśli.
Tak więc ja szukam swojego lekarstwa na życie, a czy ty je znalazłeś, znalazłaś? Mam nadzieję, że tak. Nie zawsze pięknie jest w życiu, nie zawsze może być pięknie, ale musimy się starać, aby tak było, aby zapomnieć o przykrych chwilach, iść do przodu. Ja próbuję. Nie zawsze mi się to udaje. Cieszę się, że jesteście, kochani, bardzo. Mam przygotowane naprawdę wiele wierszy, lecz nie zawsze znajduję czas. Czasami się tak czuję, jakbym się wypalił, czasami czuję się taki pusty. Mam też ogrom różnych swoich spraw innych, które wiadomo, każdy z nas ma. Mam nadzieję jednak, że czekacie cierpliwie, przynajmniej niektórzy z Was, a może niektórych z Was zainteresują moje wiersze i również będzie chciał pisać lub chciała. Życzę Wam, abyście spełniali swoje marzenia, szli do przodu. Bądźcie zdrowi i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Będę czekał na Was i informował Was o kolejnych moich krokach. Pozdrawiam z całego serca, Sebastian.